Pędzi już Mikołaj, na saniach pomyka. Ej, przecież nie ma świąt bez pysznego jeżyka.
Jerzyki na święta.
Tymczasem w R T V Euro A G D pomagamy wybrać ekspres do kawy.
E, kawa to taka chwila tylko dla nas, prawda, Puszku? Lubię mleczną, delikatną i puszystą.
Jak Puszek.
Tak jak Puszek.
Miłośnikom mlecznej puszystości polecam ekspres Philips Latte Go. Innowacyjny system spieniania tworzy gęstą, kremową piankę. Działa cichutko i czyści się go w kilka sekund.
A ty, jaką kawę lubisz? W R T V Euro A G D znajdziemy ekspres dla ciebie. Dodatkowo do pięćdziesięciu rat zero procent i do czerwca nie płacisz.
Brud i kamień zalega ci w pralce? Pokażę ci sztuczkę. Trochę octu.
Kwasek cytrynowy.
Wlej do bębna.
Aluminiowa kulka.
Do przegródki.
Zobaczycie, będzie pięknie pachnieć.
Słyszymy różne porady, jak dbać o naszą pralkę. Jednak to Calgon dzięki sile cztery w jednym jest idealnym rozwiązaniem. Sprawdźmy, co dzieje się w pralce, gdy używamy octu lub Calgonu. Z końcem cyklu ocet usunął tylko trochę kamienia, tymczasem Calgon zapobiegł mu nawet do dziewięćdziesięciu pięciu procent. Dodawaj Calgon do każdego prania. Kompleksowa ochrona Twojej pralki.
Muszę życie każdej pralki to Calgon.
Odkryj profesjonalne słuchawki bezprzewodowe dla graczy SteelSeries Arctis Nova pięć. Ponad dwieście wstępnych ustawień dźwięku w dedykowanej aplikacji. sześćdziesiąt godzin pracy na baterii. Graj, rozmawiaj, słuchaj. Teraz w Media Expert słuchawki bezprzewodowe dla graczy SteelSeries Arctis Nova pięć w super cenie.
Wszystkie zęby są wyjątkowe. Oral-B ma zadanie specjalne – uchronić dzieci przed próchnicą. Nasza okrągła główka czyści lepiej niż szczoteczka manualna, docierając do miejsc, w których powstaje próchnica. O wiele czystsze zęby. Szczoteczka rekomendowana przez dentystów. Uczucie idealnej czystości zaczyna się od Oral-B.
Skąd wiemy, że już są święta? Bo pojawia się barszcz czerwony winiary. Jego idealne doprawienie wprawia w wigilijny nastrój. Jego znajomy zapach oznajmia wszystkim, że to już. Jego intensywny kolor najlepiej zdobi stół. A smak rozpoczyna wspólne świętowanie. Barszcz czerwony winiary. Smacznych świąt i dużo prezentów.
Każdemu może się zdarzyć. Wybierz pakiet O C i A C Warty w dobrej cenie, a wraz z nim najlepszą likwidację szkód. Kup na warta kropka p l, u agenta lub przez telefon. Warto dobrze się ubezpieczyć.
Stworzyłem cię, abyś codziennie czyścił i odświeżał naszą toaletę.
Ale Bref ma na to lepszy sposób.
Bref Power Active. Wyjątkowa świeżość przy każdym spłukaniu, aby twoja toaleta była czysta i świeża dwadzieścia cztery na siedem.
Muszę go mieć!
Wypróbuj Bref Power Active.
Słyszy pan dobrze.
Ale czasem zatyka mi się ucho.
Nadmiar woskowiny. Polecam Acustone.
Patyczki nie wystarczą?
Używanie patyczków w uchu powoduje zapychanie się przewodu słuchowego, a Acustone rozwiązuje problem. Acustone zawiera naturalne olejki i działa czterostopniowo. Zmiękcza, rozpuszcza, upłynnia i pomaga usunąć zalegającą woskowinę.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Sama stosuję Acustone i według mnie nie ma nic lepszego.
Acustone. Słuszny wybór.
Szybkie pozbycie się objawów infekcji intymnej to za mało. Często pozostają mikrourazy i zaburzona flora bakteryjna pochwy, która sprzyja nawrotom. Wybierz Iladian Direct Plus. Iladian działa nie tylko na przyczynę infekcji, ale może redukować jej objawy już po jednym dniu stosowania oraz wspierać przywrócenie prawidłowej mikroflory. Zastosuj Iladian Direct Plus, by objawy ustąpiły szybko, a infekcja nie nawróciła.
To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
Ból zatok? Aby się go pozbyć, trzeba je dokładnie oczyścić. Zwykły spray nie jest w stanie tego zrobić, bo działa tylko w ograniczonym obszarze. Dlatego najlepiej sięgnij po Irigasin. Irigasin skutecznie usuwa wydzielinę zalegającą w całych zatokach, przez co ucisk od razu znika. W ten sposób Irigasin przynosi natychmiastową ulgę. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą.
To takie proste. Praktycznie nic nie czuć.
Irigasin. Natychmiastowa ulga dla zatok.
O, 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 nareszcie!
To będą pyszne święta.
Zawsze chciałem poczuć ten klimat.
Jej, kochani, jadę na święta! W takim razie kup mi może coś fajnego. Słuchaj, skoro jeszcze nie pojechaliśmy, to ustalmy, czy nie zapomniałaś przypadkiem?
W Carrefourze babka panettone marki Carrefour dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć za sztukę, a figurki czekoladowe i zestawy słodyczy drugi produkt pięćdziesiąt procent taniej. Carrefour. Święta ze smakiem.
W nauce zawsze wyciąga się wnioski z wcześniejszych doświadczeń. Odkrycia są podstawą bezpiecznej przyszłości. Nowoczesne elektrownie jądrowe mogą się same wyłączać i chłodzić. To technologia, która daje bezpieczeństwo energetyczne. Niezależnie od pogody zapewnia stabilne dostawy energii. Prąd w naszych domach. Czas na polski atom.
No jak pan znajduje ten miły, piękny poranek?
Proszę pana, ani miły, ani dobry i nie uśmiecha się panu.
W kraju, gdzie wszyscy gonią za sukcesem,
Naród, proszę pana, żadnych hamulców moralnych już nie ma.
Oni gonią głównie do lodówki.
Tutaj wam dzieci trochę wędlinki nakroiłam. Pasztetowa!
Świat według kiepskich. Dzisiaj od piętnastej.
Długo starałem się zapomnieć to, co mi zrobiłeś. To był tata, nie ja. Ty jesteś moim tatą. Matka szuka jej dziewięć lat. Dziewięć lat. W tym czasie wolałam pić, niż zajmować się córką. Nie przyszedłem tu pani osądzać. Proszę, nie odchodź. Potrzebuję cię.
C S I. Kryminalne zagadki Nowego Jorku. Dzisiaj od dwudziestej pierwszej. Dawny konflikt szkół karate zatruwa życie kalifornijskiego miasteczka.
Nie jesteśmy na wojnie. Jesteśmy. Wojna nigdy się nie kończy.
Intrygi, przemoc i historie miłosne. Cobra Kai w sobotę o dwudziestej.